Już tylko dwie godziny i się widzimy.
Już zaraz będziemy.
To studniówkę dwa tysiące dwudziestego czas zacząć.
Czarek, to ty? O siemano! Idziemy na zapieksy?
Stop! Musimy pogadać.
Chodzi o papier? Kupię jutro.
Nie, nie, nie. Widziałem obraz. Nie mogę patrzeć, jak ty wzdychasz do tej Dominiki, wzdychasz, wzdychasz i nic z tym nie robisz, no jak jakiś pizdeusz. Stary, albo do niej podbijasz, albo o niej zapominasz.
Podbić do niej? Jak?
Srak! Dzisiaj! Zrób to teraz, po prostu!
Dzisiaj jest na studniówce.
Dość tych wymówek. Dziś jest na studniówce, wczoraj nie było okazji, a przedwczoraj miała chłopaka.
Dalej ma?
Wiesz co? Wychodzę. I wiesz, gdzie idę?
Nie?
Ja się wbiję na tą studniówkę, poderwę Dominikę za ciebie, bo ty nie masz jaj tego zrobić, rozumiesz? Idę to zrobić, chyba że mnie ubiegniesz, elo! Dobra, gdzie to jest?
Czarek, k***a! Nie za sztywno? Nie no, nie mogę się przecież rzucać w oczy.
Ty, a to kto?
No właśnie, co to za lamus?
Klepiemy go teraz czy później?
Uhuhu, co to za dupeczka?
Spójrz lepiej na jego garniak.
To kelner czy co?
Cześć, czy mogę się do was przyłączyć?
Idź stąd, frajerze. Lepiej przynieś nam jakieś drinki czy coś.
A kim ty jesteś, kolego?
E, Piotr, Piotr z trzeciej C.
Hmm. Dwóch nieproszonych gości na jednej imprezie to przesada. Nie wchodzisz.
No nie, co ja teraz zrobię? Ale w sumie luz. Wychodzi na to, że Czarka też nie wpuścili? No nie.
Ej, ty! Chodź tu! Gdzie byłeś? Nie wyrabiamy się z noszeniem jedzenia. Pomożesz?
O co tu chodzi? No pewnie, że pomogę. Co mam robić? Nie będziesz przecież roznosił żarcia jakimś głupim małolatom.
Na co czekasz?
Siemano, wiecie może gdzie jest Dominika?
A co? Chcesz jej ogarnąć jakiś alkohol?
No raczej.
No nieźle, może nam też ogarniesz.
No wiadomo, tylko najpierw muszę znaleźć Dominikę.
O, tu jesteś! A miałeś roznosić jedzenie.
Gościu, zostaw mnie, ja tu nawet nie pracuję.
I całe szczęście. A wy, dziewczyny, czego byście się napiły? Mam wszystko.
No i po studniówce. Tak jest za każdym razem. A co tutaj robisz?
Padłem z koleżanką jako towarzysząca.
Fajnie, a jak ma na imię ta koleżanka?
Serio? Jessica.
Jessica? Nie kojarzę żadnej Jessiki.
Płakałaś?
Co? Nie, nieważne.
Wiesz, dla mnie ważne.
Mój chłopak znowu zaczął robić mi jakieś akcje, już mam dosyć tego wszystkiego.
Myślę, że zasługujesz na kogoś lepszego.
Tak? A masz kogoś konkretnego na myśli?
No, moja szkoła, Piotr.
To on! On ukradł mi ubranie!
Ale to ty nie jesteś Błażej?
A czy Błażej całuje tak dobrze jak ja?
Słuchaj, ty mały kuta, tak się nie robi. Dzwonię na ps. Ijo, ijo.
On też nie jest z tej szkoły!
Ja jestem kelnerem.
Kelnerem? To co ty tutaj robisz? <laughs> Połowa uczniów jeszcze nie dostała jedzenia.
I nie dostanie. Wie pan co? Rzucam tę robotę! Radź sobie sam, misiu.
Byłaś kiedyś w składziku W F isty?
Jednak warto czasem zaryzykować. Ale dobrze mieć wsparcie, kiedy zaczynamy wymiękać. Jest, jest, jest! Poproszę hot doga. No, albo dwa.
Lepiej obczaj zapieksę. Też dobra.
No to poproszę zapiekankę.
Okej.
Kurde, czasem warto jest w życiu coś zrobić inaczej. Szczególnie, kiedy może z tego wyniknąć coś naprawdę zajebistego. Siemano, musicie koniecznie obczaić poprzedni odcinek.
Co jest?
Chcesz tak siedzieć i nic nie robić, czy idziemy to naprawić?
Pjoter?
Wyskakujcie z telefonu!